Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak dobrze widzicie po tytule takiego filmu, jest to kolejny odcinek z naszego pięknego daily. Natomiast w tym odcinku zaprezentuję wam plugin na teleportację na własne domy z serwera Anarchy kropka G G. No i co, ja serdecznie was zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na kanale oraz jakiegoś miłego komentarza, ponieważ to motywuje nas to do dalszej części filmu. A ja was serdecznie teraz zapraszam do oglądania.
Szukasz najlepszego hostingu serwerów Minecraft? Odkryj IceHost. Z kodem dreamcode zyskasz dodatkowe dwadzieścia procent do ładowania, a serwery kupisz już od dwóch złotych. Nie zwlekaj, dołącz do nas i zacznij grać teraz.
Okej, więc przejdźmy teraz do prezentacji naszego pluginu. No i co, oczywiście mamy dwie standardowe komendy, które są jako set home oraz oczywiście home. Jak widać, otwiera nam się tutaj G U I z wybraniem swojego teleportu, którego chcemy użyć. I mamy tutaj kilka funkcji, czyli po prostu teleport oraz zamknięcie tutaj menu. No i co? Mamy oczywiście informację, że teleport pierwszy nie jest zapisany. Informacją, żeby zapisać go, musimy kliknąć lewy przycisk myszki. Klikamy sobie i na czacie wyskakuje nam informacja, że lokalizacja naszego teleportu została ustawiona. Po wpisaniu również ponownie tej komendy home mamy informację, na jakich kordach znajduje się nasz home, jak się do niego teleportować oraz jak zmienić tutaj ustawienia, czyli jedną z takich fajniejszych w sumie rzeczy. Klikam sobie lewym i mamy informację, za ile nas tutaj teleportacja nas przeniesie. No i co, uwaga, uwaga, jak widać przeteleportowano. Mm, wezmę jeszcze, pokażę tutaj, teleportuję się jeszcze raz, zaznaczę sobie to miejsce, w którym powinienem być, coś zaznaczę za pomocą wełny. Ok, mamy tutaj teleportację. Mogę sobie ustawić tutaj drugiego home'a po wpisaniu tutaj home i kliknięciu zapisania teleportu drugiego. Powinienem się zrespić chyba na tym klocku. O, wezmę sobie jakąś inną wełnę, wezmę sobie... Ok, gdzie są te wełny? O, zieloną? Ja może weźmę sobie czerwoną. Ok, weźmy sobie czerwoną. No i powinno nas teleportować tutaj również teraz na home'a drugiego. Po kliknięciu na tą teleportację. Klikam sobie lewym. Musimy chwilę oczywiście poczekać. A i oczywiście tutaj wprowadzimy dodatkowo bypass dla adminów, żeby się teleportowali od razu. No i co? Ok, jak widać teleportowało nas w to samo miejsce. Co do samego pluginu, ma on oczywiście funkcje te, które zostały wprowadzone niedawno na Anarchii. Wpisujemy sobie home i klikamy prawym na ustawienie naszego teleportu. Po kliknięciu prawym mamy informację, jak zmienić ikonę, jak wyłączyć wyświetlanie koordynatów oraz zmianę nazwy tego teleportu, czy też po prostu usunięcie takiego teleportu. W sumie na polskim YouTubie nie ma nigdzie aktualnie takiego pluginu, więc mam nadzieję, że jako pierwsi wprowadzimy jakąś tutaj taką innowację. No i co, mogę sobie zmienić ikonę, klikając sobie tutaj lewym i wybraniem jakiegoś konkretnego bloku, który chcielibyśmy po prostu wykorzystać. Ja sobie przykładowo tutaj kliknąłem na jakiś blok, o, ok, i zmieniło nam się tutaj ikonka naszego teleportu. Jak widzicie na teleport numer jeden możemy zmienić również wyświetlanie koordynatów po prostu takiego e, homa. Klikam sobie lewym, mamy informację, że wyświetlanie koordynatów zostało włączone. Wracamy do menu głównego i mam info tutaj, że właśnie nie ma żadnych koordynatów wyświetlonych, tak jak w przypadku tutaj innych teleportów niż tego teleportu numer dwa. Mogę sobie jeszcze raz tutaj przeteleportować na niego i zobaczycie, że przeteleportuje mnie w to samo miejsce.
Ok, jesteśmy. A, sorry, to był home jeden, nie home dwa. No i mamy spoko możliwość włączenia tych koordynatów ponownie, zostaną wyświetlone. O, nie prawy, sorry. O, tutaj macie informację akurat, że ruszyła się, teleportacja została zatrzymana. Oczywiście po samym ruszaniu myszki, no to teleportacja nie zostanie nam skancelowana, a po prostu musimy się ruszyć, żeby nie zostać przeteleportowanym. Ok, no i co, możemy sobie wejść jeszcze prawym. No i mamy tutaj mia-, zmianę nazwy, e, teleportu. Ja sobie tutaj wpiszę na czacie dom i mamy informację, że nazwa została zmieniona. Mamy tutaj teleport dom, czyli zamiast jedyneczki czy tam dwójeczki mamy informację, jaki to jest nasz teleport. Możemy również usunąć taki teleport, klikając sobie lewym, no i musimy potwierdzić, czy chcemy usunąć taki teleport, czy po prostu anulować taką interakcję. Ja sobie na przykład tutaj kliknę lewym, żeby usunąć. Mamy informację na czacie, że teleport został usunięty. Po wpisaniu komendy home mamy informację, że teleport nie został zapisany. Tak samo możemy ustawić go teraz gdzieś indziej, zaznaczę sobie od razu wełną, przykładowo różową, piszę sobie home, no i klikam lewym i mamy informację, że lokalizacja dla teleportu została ustawiona. I mamy również zmianę tutaj koordynatów. Oczywiście te ikonki możecie sobie tu pozmieniać, bo jest ich naprawdę dość sporo. Wprowadziliśmy chyba wszystkie bloki z Minecrafta, jakie są możliwe do ustawienia. Mam nadzieję, że w sumie spoko. Mamy informację też, że osiągnięto ostatnią taką stronę w tym po prostu G U I. Tak naprawdę możecie sobie ustawiać teleportów ile chcecie. Wszystko macie teraz w konfigu, wyświetli Wam się on na ekranie. E, Dla każdej rangi możecie również też ustawić czas tych teleportacji oraz ilość e, tych home'ów, które mają być po prostu dla danej rangi. Przykładowo V I P może mieć dwa, a zwykły gracz może po prostu posiadać tylko jeden taki home, czyli na ko-, w konfigu po prostu znajdziecie tę funkcję, teraz jeszcze podświetli Wam się to na ekranie. No i co? W sumie tak naprawdę z tego jest to dość już spoko i w sumie tak naprawdę wszystkie funkcje, jakie się znajdują. Myślę, że no właśnie na serwerze jakiś lifestyle to się może Wam też przydać, ponieważ to jest w sumie taka spoko opcja i na polskim YouTubie właśnie nigdzie tego nie ma, e, niż tylko po prostu na serwerze Anarchii. No i co? W sumie tak naprawdę wymagania macie teraz już na ekranie tutaj, pojawiają się Wam. Mam nadzieję, że pluginek Wam się spodobał, będzie on do pobrania na naszym Discordzie. Pamiętajcie, że na, na strefie premium pojawi się on oczywiście od razu. Ja serdecznie Was zapraszam do kolejnego odcinka z naszego daily, który pojawi się już jutro. Wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć!